Tak, pół na pół.
Nie za bardzo takie wow.
No ta jest nie do przyjęcia.
Dobrze by wyglądała w syrenie.
Emocji nie potrafiła chyba okazać ta mama.
Proszę mi pokazać plecy.
Ja trochę to inaczej widziałem, mama widziała troszkę inaczej.
Nic mu się nie podoba.
To jest zupełnie inna sukienka, jaką ja sobie wyobrażałam.
I nam się podobała wcześniejsza.
Nie potrafię określić, co w niej jest nie takiego, ale jest coś.
O wow.
W sumie może za dużo aż było tego przepychu.
To jest Elie Saab. Dziewczyny, to jest Elie Saab.
Śliczny cukiereczek.
Niewystarczająco dobra.
Cały ten pomysł można wtedy zniszczyć.
Silny sygnał, że to nie to.
Z jednej strony miałam mętlik, czy jednak ulec presji mamy.
Za dużo tych falban, za szeroka.
Jest cisza, nikt nie wie, co powiedzieć.
To nie jest twój krój.
Nie zmieniłabym w tej sukience kompletnie nic.
O!
Ten dół taki zbyt gładki.
Ciężko będzie podjąć ostateczną decyzję.
Boże, proszę, tylko nie to.
No niestety ja mam odmienne zdanie.
Zobaczymy, co dalej.
Ja chcę więcej, więcej.
Może rzeczywiście było za dużo?
Nie jestem do niej przekonana, o tak.
Mi się podoba tylko tył i welon.
Wyglądała w niej trochę, za przeproszeniem, jak w worku.
Okazało się dzisiaj, że nie lubię sukien ryb.
Za bardzo oczywista, za dużo tych diamencików.
No tak naprawdę ona jej nie ma na sobie, ja się w niej dobrze czuję.
W tej ciebie nie widzę.
Ona taka była nie do końca pewna.
Spojrzała na narzeczonego, pokiwał głową, że nie.
To nie było to, to jeszcze nie było to.
Osobiście tamto mi się bardziej podobało.
Coś ta góra jakoś.
No nie można na siłę nic robić i namawiać.
Oglądaj, oceniaj i wybieraj. Salon Sukien Ślubnych Polska. Nowa seria. Premiera już w piątek o 22:00 tylko w TLC.